Dobra, dobra, dobra.
O, tu monsterek.
Halo, halo, możecie wejść na YouTube'a i zobaczyć, czy jestem live?
Jasne. Jasne, że mogę. Jasne, że mogę.
Jest.
Cześć, widzę.
No faktycznie jest.
Jest. Jest, jest, jest.
No faktycznie jest.
Jest, jest, jest. Dobra.
Siema widzowie! Siema widzowie!
Siema! Dobra, wszystko działa. Dobra, wszystko działa.
Ogólnie zrobimy wam giveawaya.
Dobra, cicho bądź! Cicho bądź już! Proszę! Dziękuję bardzo.
Czekaj, ja zaraz zadzwonię. Ej, wy się też zadzwoń.
Zawsze!
Dołącz się.
Podczas live'a.
Ja zadzwonię na kamerę, dobra, czy nie?
Ja nie mam kamery na kompie.
No to okej będzie, no nie, chyba ci się wyłączy, dobra?
Ale ja kamery nie mam na kompie.
Bo jeszcze coś.
Ty... Nie.
Poza tym ja nie mogę pokazywać twarzy w internecie, widzowie.
No nie, wyłącz sobie kamerę od razu. Wyłącz sobie kamerę od razu. Pamiętaj o tym, pamiętaj o tym. Nie. Stara, on nie może pokazywać twarzy w internecie, co ty myślisz? Co ty myślisz?
No mi jesteśmy dziećmi, a nie dorosłymi.
Ale kto?
Jesteśmy dziećmi, a nie dorosłymi.
No tak. No tak.
Moja mama powiedziała, że jak się przyłożę do nauki, to mogę mieć kanał na YouTube. Jak się przyłożę do nauki, to mogę mieć kanał na YouTube. Bo mi ogólnie mama pozwala, ale no ja się nie uczę. No. Mam same pały. Ja się nie uczę. Tak powiem. Mam same pały.
Ta, super. Super, że masz same pały. Super, że masz same pały.
Ale to baba od matmy jest tak wredna. Nienawidzę jej. Wredna.
I muszę się uczyć, bo jeszcze za ten. Czekajcie. Czekajcie. Co na jutro mam?
Jestem głupi. Jestem głupi.
Zacznę oczywiście.
What's a Sigma? What's a Sigma? <clears throat> I'm a Sigma.
A to jest najbardziej Skibidi.
I'm a Sigma.
Swój Pet Simulator. Swój Pet Simulator. To jest tak bardzo Skibidi.
No, skibidish. Bardzo skibidi.
Bardzo skibidi.
Ej, bratki.
Co?
Robimy giveawaya na Huge'a.
Nie.
Robimy giveawaya na Huge'a.
No dobra.
Jeżeli zdobędę.
No ja nie mam huge'a.
Jeżeli zdobędę.
Nie, na dwa ekskluzywy. Na dwa ekskluzywy. Na dwa ekskluzywy.
Tak.
Super. Będę musiała tyle dźwigów w szkole, ile dźwigów. Na którą mam jeszcze naukę.
Polecam. Bardzo polecam nawet Skibidisie. A ja idę łowić, żeby zdobyć hit. A ja idę łowić, żeby zdobyć hit.
Anglii. Jeszcze nie mamy.
Ej, co jest? Co jest? Co ja dostałem?
Co dostałeś?
Co jest?
Co?
Dostałem kurza. Dostałem jakiegoś ten. Dostałem od kogoś jajko i z niego mi wyleciał huge. I dwa mam, więc zobaczę, co mi jeszcze wypadnie.
Pokaż.
Ale kurde, farta miałem.
Pokaż mi. Pokaż mi, stary. Stary, pokaż mi.
Czekaj chwilę, bo chcę otworzyć drugie jajko. Chcę otworzyć drugie jajko. Chcę otworzyć drugie jajko.
Mhm.
Ej, co? Rośnie! Rośnie!
Dobra,
To bardziej rośnie.
Dobra, dawaj trade'a, stary.
Sorry! Dostałem Titanica.
Dacie mi jakiegoś dobrego peta.
Ta, na pewno. Dobra, dawaj trade'a, stary.
Tego nie pytam.
No dawaj trade'a!
Ale ja nic takiego nie mam, ja cię żartowałem.
Jezus, jaki ty głupi, co nie?
No właśnie wiem. Marta, ci dałem 2 milionów. Co nie?
Co?
Dałem ci pyta 27 trylionów. Marta. Więc nie marudź.
Tak. Ale
Dałem ci jedz. One są mega mocne, jakbyś chciała wiedzieć. One mają 27 trylionów, a mój najlepszy ma 35 trylionów.
I love everything. Even my life, yeah. Chwilę, ja zaraz wracam. Bebe.
Widzowie. Skibidi. Pozdro. Ogólnie Marta daj Robuxy.
Nie.
Co? Czemu nie masz?
Chciałem się jeszcze, ale mi się nie chciało. No. No.
Ej, a chcesz gemy?
Co?
Pytam się, czy chcesz gemy. Tak na dobry start.
No, w sensie co?
Dam ci 500 tysięcy gemów. Ok?
Ale ty nie masz. Ty masz tyle?
Mam.
Skąd?
Miałem 8 milionów, ale je wydałem.
A kiedy ty ten... Skąd ty je zdobyłaś?
Z diamentowej łopaty, którą dostałem całkowicie przypadkowo.
Mógłbyś mi dać kilka tysięcy?
No właśnie chcę ci dać 500 tysięcy.
To najpierw mi daj, jutro pójdę po kartę i ci dam 400 robux.
Robux.
400 robux. Może być?
Serio? Dzięki, serio?
Tak, a ty mi daj te gemy.
Co?
Naprawdę kupię.
Wydam na to! Dzięki bardzo! Od koleżanki. Jak się z tym czujesz?
No to dawaj mi te gemy.
Dzięki! Dzięki bardzo!
Dawaj mi te gemy. A w ogóle da się przesyłać gemy, czy nie da się?
Da się.
No to mi przesyłaj.
Wejdź. A wiesz co? A dasz mi więcej robuxów, jeżeli dam ci 1 500 000 gemów?
Co? 500.
600.
500 rubli. Dobra.
Okej. Miło się z tobą robi interesy. Dołączaj do PSX-a. Mega dzięki! Serio, mega dziękuję.
No dobra, dołączaj, bo nie widzę, żebyś był aktywny. Jakby za milion gemów ja sobie kupię wszystkie postacie, tak ci powiem.
Ile 500 gemów.
No, ale skąd ty je dostałeś?
No mówię, że ten. Sprzedałem mu łopatę diamentową.
A co to jest? Dobra, ale ciebie nie ma na razie na besie.
Wiem.
Chodź. Ale ja się cieszę.
Zaraz do ciebie dołączę.
Teraz będę mogła wszystko totalnie robić. Wszystko robić. Ale ty naprawdę
Dratko, obiecujesz już, że na 100%?
na 100%. Mogę ci dać całą kartę za 50 zł, ale to musisz mi powiedzieć, jaki masz nick i hasło do Roblox, do swojego konta. Ale to potem, no nie?
Szmeterling 57, Szmeterling 57.
Dobra. Zapiszę konto i już masz to załatwione jakby.
Mega dziękuję. Serio, ale to jest mega, mega dziękuję.
No dobra, wchodzisz na tego BS-a?
Tak, tylko poczekaj.
Czyli jakie ty masz hasło?
Szmeterling 57.
Taki jak nick?
Tak, tak jak nick. Ale mega serio dziękuję. I się tak cieszę. Serio, Skibidi.
A wiesz, jak ja się cieszę?
Jak?
Pokazuję, że nie ma takiego konta. Aha, dobra, nieważne, nieważne, no nieważne.
To najpierw ci dam gemy. To najpierw ci dam gemy. Ok.
Dobra.
To dołączaj do BSX-a.
No dołączam do Brawl Starsa. Jestem na Brawl Stars w zasadzie. Ale...
Ale nie do Brawl Stars. Chodziło mi Pet Simulatora. Ciągle.
A ja myślałam, że na Brawl Starsie.
A dasz mi za to te? Zgemy w ten?
A ja myślałam, że na Brawl Stars.
Kurde, serio? Ty mi jednak nie dasz tych Robuxów?
Nie.
Kurde. A 400?
Wróciłem.
Ale nie, bo ja myślałam, że chodzi o gemy.
Kurde, serio? No.
Chwilę, ja idę do kąpania.
Chyba, że... Nie, dobra, nie.
No nie.
Chyba. Ej, a wiesz, jak się robi takie coś, żeby konto sobie oddawać albo żeby móc grać na innym koncie na Brawl Starsie?
No wiem. Mówię, że wiem.
To byśmy mogli takie coś zrobić za 200 Robux.
Serio? Poczekaj. Mogę coś zobaczyć? Ja ci zobaczę.
Aha.
Ja coś zobaczę tylko, bratku. Ale please, daj mi więcej. Obiecuję ci, że dam ci moje konto i będziesz mogła na nim grać, kiedy chcesz.
Okej.
Ale w Robloxie czy w Brawl Stars?
BS.
A, dobra. Bo wiesz o tym, że ja mam mocne konto, co nie?
No.
No dobra, i ile za to dasz mi Robux?
400, bo to już nie jest takie mocne.
4. Pewnej rzecz nie wiem, szczerze.
450 to się już opłaca. Kupisz to za to premiuma i coś do skina.
O kurde, a na ile ten premium?
No, jak sobie kupujesz premium do Brookhaven, to masz go na zawsze.
Ale mi chodzi taki do Robloxa. Ogólnie premium.
Nie, tego premiuma ci nie kupię. On jest drogi.
Ej, mam stawkę nie do odrzucenia.
No.
Będziesz dostawała każde moje konto w BSX-ie. Co nie?
Czyli Pet Simulator.
Nie, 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 w Brawlu.
No.
Ale będziesz, ale dasz mi całą kartę. Ok?
Za 50 zł?
No.
Dobra.
Jest, dobra, dzięki, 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 miło się z tobą. A wiesz, jak się zalogować do nowego konta?
Nie.
To ja ci powiem.
Supercell ID trzeba mieć.
Ja ci powiem moje Supercell ID.
Ale ja właśnie, bo mama się nie zgadza, że... Czekaj, ja potem zadzwonię, dobra?
Nie, ale ja ci powiem moje! Moje!
Ale ja właśnie nie mogę mieć Supercell ID, bo mama się nie zgadza, bo nie wie, co to jest.
Ale powiedzieć ci coś? Ty nie będziesz podawała swojego adresu, tylko mój. I moje Supercell ID.
A to będzie miało jakąś wpływność, czy nie?
Nie, to nic nie kosztuje. To po prostu sobie będzie.
Ale czy to będzie widać?
Jeżeli twoja mama ogarnie, to to jest Brawl Stars, to tak. Znaczy, jeżeli ogarnie całą mechanikę.
Kurde, nie wiem, bo ja się boję.
Nie, ale serio. Nie, ona po prostu zobaczy moje imię.
Co robi?
Wiesz? Z Brawla. Zobaczy moje imię z Brawla. Tylko Kliwary Leon, tak się nazywa moje Supercell ID. Więc no.
Ale to To jakkolwiek widać?
Co?
To jakkolwiek widać?
Nie.
Się boję, że jeszcze mama to zobaczy, że się na kogoś konto tam zalogowałam. No bo
Nie! Twoja mama tego nie ogarnie. Bo to trzeba wejść na profil i kliknąć coś tam. Więc twoja mama tego nie ogarnie.
Dobra, najpierw się zapytam mamy, czekaj, zaraz zadzwonię.
Okej. Oddaję. Słyszałeś ten deal? Słyszałeś? Słyszałeś ten deal?
Co, debilu?
Umówiłem się z koleżanką tak, że oddam, jak będę miał jakieś nowe konto, to oddam je mojej koleżance. I to też, to takie wiesz, to z Lili, też jej oddam, ale to nie będzie tak, że ona będzie mogła cały czas, tylko od czasu do czasu.
Jestem.
No. Ale czasem będziesz dawała mi pograć, o? Na moim koncie.
A co z Martą? Gdzie Marta wyszła?
Nie. A, to ty nie jesteś Martą. Być może dostanę zaraz. Dzisiaj dostanę 800 robuxów, bratku.
Aha.
800 robuxów. Rozumiesz to?
Mhm.
Robuxów. Rozumiesz się?
Mhm.
Cieszysz się?
A dasz mi 400?
Nie.
Co?
Nie.
Nie? Nie dasz mi?
Bardzo potrzebuję robuxów.
A chciałem 400 bobuksów.
Może jak mi wystarczy, to ci dam.
Okej.
Ale nie wiem. Albo wydam na jajka w BSX-ie.
Beshir wie, że nie nie ubierać się biznesowo do pracy w domu, ale ty już tak.
Albo kupię jeszcze ten.
Dawaj, za nogi.
Albo wydam sobie na skina jakiegoś.
Ej, dobra, ja...
Albo położę na to, albo kupię
Ej, dobra, ja zatrzymam live'a, ja zatrzymam live'a.
A teraz Darek.